Wiesz, jak jestem na ciebie zła? No, dalej, proszę. O matko.
Wika, a czego pani tam szuka?
Czemu mnie straszysz? Szukam swojego tabletu. Amelia mi go zabrała i teraz nie mogę go znaleźć.
Nic dziwnego, że nie możesz go znaleźć w tym bałaganie. Patrzcie na ten bałagan. Wika, musisz posprzątać swój pokój. Wtedy znajdziesz tablet.
Ale tato, po pierwsze to nie ja zrobiłam bałagan, a po drugie sprzątanie jest nudne.
Sprzątanie jest nudne?
Tak.
Myślę, że mam pewien pomysł.
Co?
Teraz sprawię, że sprzątanie stanie się dla ciebie przyjemnością. Sprzątanie będzie świetną zabawą.
Tak? Z muzyką?
No, przy okazji można włączyć muzykę.
A, czyli to coś innego. No, chodźmy.
Chodźmy. O, Wika, tutaj też panuje bałagan.
Tak, słyszę.
Ta maszyna do popcornu nigdy nie była czyszczona.
Dokąd mnie zabierasz?
Chodź, chodź.
Dokąd?
<laughs> Coś wymyśliłem.
A co?
Jak zwykle, coś bardzo fajnego.
Wspaniale.
Proszę wejść. Tak, gdzie to było? O, tutaj jest. No, proszę. Chciałaś, żeby sprzątanie było zabawne? To proszę.
Jak to?
Oho. Zakładaj.
Ech, o matko. I co teraz mam zrobić?
Teraz będziesz sprzątać 24 godziny w tym zabawnym kostiumie.
24 godziny?
Nie no, możesz skończyć wcześniej, ale może ci się uda.
Zapnij mi ten kostium.
Na przykład w pół godziny. Zaraz, sekundka. O, włączyłaś?
Tak, włączyłam to. Przyrost tłuszczu.
<laughs> Odwróć się, ty tłuścioszku. O! <laughs>
Czekaj, musi się nadmuchać. O, przypomniałam sobie, chodź, pokażę ci. Nie domyślasz się?
Nie.
Ach.
No i co, idziesz sprzątać?
Nie. A, to takie trudne.
Co? Ej, ej, co ty robisz?
Tak.
To nazywasz sprzątaniem?
Ugh.
<laughs> No nie mogę.
Podnosimy tłuszczyk.
<laughs> Nie zniszcz samochodu, grubasie.
A ja tu w ogóle wejdę?
<laughs>
Ugh.
A, no nie mogę, to jest zbyt śmieszne.
Zmieściłam się.
Możesz tam wziąć poduszkę i ten element?
Nie, nie można. Dzisiaj ty sprzątasz, a nie ja.
No podnieś!
Nie, ty sprzątasz.
No ej! Jestem cyborgiem, sprzątaczem ninją!
<laughs>
Dawaj, walcz ze mną! Dawaj, walcz!
Co, Wika, Wika, czekaj, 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 poczekaj.
Co?
A może walcz z tymi, którzy nie zostawili lajka?
Kto nie zostawił lajka, musi stoczyć ze mną bitwę. Dalej, daj lajka, żeby nie musieć walczyć.
No tak, Wika, posprzątaj cały dom. W tym stroju, okej? W porządku?
A jak jeść?
Możesz wziąć jakąś przekąskę. Możesz zacząć sprzątanie od kuchni.
O, czekaj.
Gdzie idziesz?
Muszę zrobić pompkę.
Przed sprzątaniem?
Aby schudnąć. Raz!
<laughs> Ach, dobra robota.
Dwa! Tak.
Dobra, co, zmęczyłaś się?
Wiesz, jak bardzo jestem na ciebie zła?
<laughs>
Dobra, starczy.
Jesteś zła na tatę?
Nie, tak sobie żartowałam.
No to do roboty.
Idę. Postanowiłam zmienić pościel w swoim pokoju. Opa. No, to tyle.
Czekaj, dokąd idziesz?
Dalej, jeśli utknę, to będziesz mnie wyciągał.
Za nogi? Masz klapsa.
Nie! Aaa!
A co powiesz na łaskotki?
Nie!
Wika, zaraz zabraknie ci tlenu.
Jak to?
Skończy się powietrze, wszystko jest zatkane. No. Wyszłaś?
O, to jest straszne.
Udało się? Co w tym strasznego? Wszystko normalnie. Nie ma w tym nic okropnego. Dobra, to tyle, dawaj.
Czyste.
Trzeba wyprasować.
O matko boska. Tłuszcz przeszkadza.
Musisz schudnąć.
Oj, oj, oj.
A tak w ogóle to chyba twój szkolny mundurek.
Tak? W sumie tak. Idź, wypierz się. Osusz się dokładnie. Mam nadzieję, że wyschnie do poniedziałku. Tak. A co wybrać? Bawełna, bawełna, mieszane, len, wełna.
Dobra, tutaj. Niech schnie.
A teraz musimy...
Dobra, włóż pranie, niech się wypierze.
Tak. No dalej, wyjdź tam! Uff. A co dalej? Tutaj? Czy ja teraz muszę umyć podłogi w całym domu?
No nie wiem, co ci powiedzieć, Wiki. No tak, no. Dasz radę to zrobić?
No dobra. Pomocy.
Nie mogę, mam kamerę. <laughs> Wiki, wstawaj, delfinku. <laughs>
O, silnik się zepsuł. Już widzę siebie myjącą podłogi. To będzie świetna zabawa, tato.
Najważniejsze, żeby było czysto, Wika.
Wątpię, żeby było czysto w tym tempie. Już sobie wyobrażam, jaka jestem gruba, że cały ten tłuszcz to prawdziwy tłuszcz.
Jakiś malutki ten mop.
No taką wybrałam.
A może to ty jesteś taka duża?
Balony.
Daj, schowam balony.
Trzeba je już usunąć. Nic tutaj nie widzę.
Tak, to trochę potrwa. <laughs>
Nie mogę tak.
To takie śmieszne, Wiki. <laughs>
Jestem już zmęczona.
Dopiero zaczęłaś.
Nadal nie jest wygodnie. Ugh. Okazało się to trudniejsze niż myślałam. Tak, dobra. Teraz muszę posprzątać tutaj.
<laughs>
Co w tym śmiesznego?
No tutaj jest już prawie czysto.
Prawie.
Prawie, no dalej, świetnie ci idzie.
Tak, ułożę to tutaj. Dalej, dalej, proszę, ostrożnie, ostrożnie, prawie.
Wydech?
Ach. Oj. Dobra. Potrzebuję przerwy. Czuję się jak smażony pieróg, który smaży się na patelni. Oh. 5 minut przerwy i kontynuuję. Tak, tato? Mogę odpocząć na 5 minut?
Tak.
Dziękuję. Pierogi się gotują. Cześć. No co? Czas umyć naczynia. A jest ich mnóstwo. Nie mam na myśli tego. Mam na myśli całą zmywarkę czystych naczyń, które teraz muszę wystawić na wszystkie półki, mając na sobie ten strój. Tato, jak myślisz? Jak mam to niby zrobić? Otwieramy. Z jakiegoś powodu w tym stroju jest mi i ciepło, i chłodno. Dlaczego?
Może wpuścisz tam trochę ciepłych gazów?
Sprawy zaczynają się komplikować. Tak. Są tu jakieś słoiki? Nigdy w życiu ich nie widziałam. Co one tutaj robią i gdzie ja mam je umieścić, tato?
Sama sobie poradzisz. Jesteś za to odpowiedzialna.
Dlaczego ja? Dobrze, tato, położę je w miejscu, w którym wydaje mi się, że powinny być.
Wiesz, co sobie właśnie uświadomiłam?
Co?
Patrz. Tutaj mamy kubki i talerze. Kubki muszę położyć na tej półce. Jak mam to zrobić?
Podskocz! Nie, musisz podskoczyć. Zmoczyłaś sobie gadki.
Oj.
A może... Oj.
Tato!
Dobra, już jestem cicho.
Obiecałeś, że tego nie pokażesz!
No ale dlaczego tam masz mokro?
Chodź tu.
Dawaj, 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 dawaj.
Jeszcze jeden żart na ten temat.
Zamienię się w kotlet?
Mhm.
Okej.
Tak, tutaj. W porządku, dosięgnę tutaj. Ale tutaj już nie mogę, więc potrzebuję twojej pomocy.
Kiedyś się tutaj wspinałaś.
No ale ja się poślizgnę. Tato! <laughs>
Zablokowałaś się?
Mam nadzieję, że nie wyglądam śmiesznie.
Nie, nie, idealnie, przepięknie.
Teraz czas umyć okna. Tutaj również trzeba zdecydowanie wszystko wyczyścić. O, o! Ech. Ła, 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 ła. Szkoda, że ten trend nie działa bez edycji. Czas pościelić łóżko. Tak, tato, nie pomożesz mi, prawda?
Nie.
Dlaczego?
Bo ja jestem chudy, a dziś pracują tylko ci, którzy ćwiczą brzuch.
Tak czy inaczej, znam jeden trik, który pozwoli mi bardzo szybko pościelić łóżko. Wiesz jaki?
Wow.
Najpierw musimy się rozgrzać i na rozgrzewkę weźmiemy poduszkę.
<laughs>
Zaczynamy od małych rzeczy.
Aha.
Poduszka. Potem materac, a potem kołdra. To jest najtrudniejsze.
Nienawidzę ścielić łóżka.
Ja też. Nie lubię ścielić łóżka, ale nie znoszę tego, gdy ścielę łóżko i zmieniam jeszcze pościel.
Tak, ja lubię spać na łóżku.
Tak, to wygląda jak podkładka na materac. <laughs> Po prostu nie wiem, jak to się nazywa.
To prześcieradło, Wika.
A, pewnie tak. No dalej, bracie. I tyle.
<laughs>
Jestem zmęczona. Ach. Schudłam. Wniosek? Pomagajcie Wice, żeby nie zwariowała. Uaa. <laughs> O je, tak, tak, a je. O matko. Ech, ech.
Wika, a ty co, schudłaś?
Już, tato, wszystko posprzątałam. Nie widzisz, jak tu czysto?
Dobra robota.
Wszystko błyszczy.
Udało ci się.
Tak, ziomki, żeby zobaczyć kolejne nasze przygody, wszystkie zabawne filmiki, koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Wszystkim pa, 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 pa i do zobaczenia w nowym filmie, a ja idę wziąć prysznic. Tato, wyłącz kamerę!
Dawaj, zrób tak. Naprawdę to zrobisz?
Wyłącz kamerę!
Dobra, dobra, wyłączam.
Dawaj, wszystkim pa, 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 nie zapomnijcie subskrybować.